W tym tygodniu wyruszymy w drogę do oddalonego o nieco ponad czterdzieści kilometrów od Krakowa Rabsztyna. Już z drogi widzimy mury zamku. Początkowo zamek był drewniany. Murowany wybudowany został za czasów Kazimierza Wielkiego, a sam zamek wchodził w skład Orlich Gniazd. Lecz żeby zobaczyć, co skrywa, wchodzimy do środka przez drewniany most prowadzący wprost do bram zamku. Przy wychodzeniu po schodach na dziedziniec widzimy wykuty w murze napis. Wchodzimy na dziedziniec odnowiony po rekonstrukcji. Na początku udajemy się w kierunku mniejszej wieży, aby zobaczyć z niej widok. Na główną wieżę prowadzą schody, aż do powiewającej na wietrze flagi na samym szczycie. Podczas schodzenia ujrzymy archiwalne zdjęcia zamku. W czasie potopu szwedzkiego w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku został spalony przez wojska szwedzkie, a zamek już nigdy nie został odbudowany. Ruiny zamku znajdują się na Wzgórzu Rabsztyńskim na Wyżynie Krakowsko-Częstochowskiej. Dzisiaj znajduje się tutaj także kawiarnia, dzięki czemu możemy usiąść na dziedzińcu i podziwiać zachowane mury tego zamku. Z tego miejsca kończę ten odcinek i do zobaczenia w następnym.